Wyrazy wdzięczności kierujemy również pod adresem wszystkich pracowników naszej szkoły, dzięki którym uczyliśmy się w czystej, przyjaznej i bezpiecznej szkole, oraz paniom w kuchni, które były świadkami naszych wilczych apetytów i przez 3 lata doskonale nas karmiły. Dziękujemy też pani sekretarce za wyrozumiałość, gdy ciągle na przerwach zawracaliśmy jej głowę różnymi drobiazgami. Ona miała zawsze dla nas uśmiech i cierpliwość.
Nasze panie sprzątające zawsze widzimy pracujące. Codziennie zmywają i zamiatają i mało czasu dla siebie mają. Już wyobrażam sobie tą stertę śmieci, na której potyka się każdy, jak leci. Dzięki nim w szkole jest czysto i miło, aż strach pomyśleć, co by bez nich było.
Nasi panowie Stasiu Walduś są wspaniali, wszyscy bardzo ich kochamy. Kiedy trzeba, majsterkują, to znów bramki pomalują. Innym razem koszą trawkę, zreperują szkolną ławkę. Wszystko potrafią naprawić, a w dodatku nas zabawić. Mają wielkie poczucie humoru. Wszyscy w szkole ich lubią, nie mają wyboru.
Kto sprawdziany nam kseruje? Kto telefony wykonuje? To pani Kasia, sekretarka. Pomocą nam zawsze służy, jej dzień się nigdy nie dłuży.
Zwracam się teraz do pani dyrektor, do której zawsze mogliśmy się zwrócić o pomoc i radę w trudnych sytuacjach. Dziękując za okazywane wsparcie, wiemy, że niestety teraz
stąd pójdziemy, każdy w swoją stronę, gdzie wskazówek i drogowskazów już nie ma. Cały ciężar naszego życia spocznie teraz na naszych ramionach.
Czego chcesz, dyrektorze, za swe hojne dary? Czego za dobrodziejstwa, którymi nie masz miary? Szkoła cię nie ogarnie, wszędzie pełno ciebie. I w świetlicy, i w klasie, na korytarzu, w gabinecie. Władzy też, wiem, nie pragniesz, bo to wszystko twoje. Cokolwiek w tejże szkole uczeń mieni swoje. Ze strachu nam serca zamierają, gdy twe usta czasem nas wołają.
Tyś panią szkoły całej, tyś porządek zrobiła i pilnowała, byle ze Szymkiem się nie pobiła. Tyś przez okno w pokoju bacznie nas lustrowała, czy ktoś z papierosem ze szkoły się nie schował. Za twoim rozkazem nowy orlik stoi, a woźny z kotłowni wyskoczyć się boi. Uczniowie twojej szkoły chodzą jak w zegarku, nikt nie znajdzie tu najmniejszego szwanku.
Kiedy minie czas i miną lata i nie wiem, ile lat upłynie nawet, gdy przyjdzie nam rozwiązać trudną sprawę, wrócą do nas słowa spośród ławek. A kiedy staniemy u rozstajnych dróg i trudno nam będzie w niejednej chwili, zrozumiemy, że spłacić trzeba wielki dług i wytrwamy jak ci, co kiedyś nas uczyli.
Tym, którzy prowadzą nas do źródeł wiedzy, tym, którzy potrafią chwycić tę nić z kropel i z lśnień, dedykowaliśmy ten ogród zaczarowany. Życzymy, by ziarno rzucane do duszy naszej nie szło na marne i powołanie w tej pracy potrzebne było cierpliwe i zawsze ofiarne.
Teraz zapraszamy wszystkich trzecioklasistów na scenę.
Na pożegnanie.
Chodźcie tutaj, pośpiewamy.
No właśnie.
Pożegnanie. A później szczęśliwej drogi już czas.
Dziękuję.
Co? Później szczęśliwej drogi już czas.
Sukcesu.
Wszyscy na przód. Będziesz tańczył?
Tak niedawno żeśmy się poznali, a już pożegnania nadszedł czas. Tyle żeśmy ze sobą przeżywali, że wspomnienia dzisiaj łączą nas. My dziś piosenką pożegnamy was. Niech ta piosenka stale łączy nas. Gdy usłyszycie tej melodii ton, niech w sercach waszych radość niesie on. I choć w życiu przyjdą chwile smutne, i choć w życiu przyjdą chwile złe, my wspominać was będziemy mile, pozdrowienia wam przysyłać swe. My dziś piosenką pożegnamy was. Niech ta piosenka stale łączy nas. Gdy usłyszycie tej melodii ton, niech w sercach waszych radość niesie on. Życie daje nam rozkoszy tyle, tyle szczęścia i cudownych chwil. Trzeba wykorzystać każdą chwilę i zapomnieć, że istnieją łzy. My dziś piosenką pożegnamy was.
Niech ta piosenka stale łączy nas. Gdy usłyszycie tej melodii ton, niech w sercach waszych radość niesie on. My dziś z piosenką pożegnamy was. Niech ta piosenka stale łączy nas. Gdy usłyszycie tej melodii ton, niech w sercach waszych radość niesie on. Los cię w drogę pchnął i ukradkiem drwiąc się śmiał, bo nadzieję dając ci, fałszywy klejnot dał. A ty, idąc w świat, patrzysz w klejnot ten co dnia, chociaż rozpacz już od lat wyziera z jego dna. Na rozstaju dróg, gdzie przydrożny Chrystus stał, zapytałeś, dokąd iść, frasobliwą minę miał. Przystanąłeś więc z płaczem brzus przymierzyć się i uronić pierwszy raz w czerwone wino łzę. Szczęśliwej drogi już czas, mapę życia w sercu masz. Jesteś jak młody ptak, głuchy jest los, nadaremnie wzywasz go, bo twój głos, bo twój głos. Szczęśliwej drogi już czas, mapę życia w sercu masz. Jesteś jak młody ptak, głuchy jest los, Nadaremnie wzywasz go, idziesz sam, wiecznie sam. Idziesz wiecznie sam i już nic nie zmieni się, poza tym, że raz jest za, raz przed tobą twój cień. Los cię w drogę pchnął i ukradkiem drwiąc się śmiał, bo nadzieję dając ci, fałszywy klejnot dał. Szczęśliwej drogi już czas. Mapę życia w sercu masz. Jesteś jak młody ptak. Głuchy jest los. Nadaremnie wzywasz go, bo twój głos, bo twój głos. Szczęśliwej drogi już czas. Mapę życia w sercu masz. Jesteś jak młody ptak. Głuchy jest los. Nadaremnie wzywasz go. Idziesz sam, wiecznie sam. Szczęśliwej drogi już czas.
Sensual. Un movimiento sensual. Sensual. Un movimiento muy sexy. Sexy. Un movimiento muy sexy. Sexy. Y aquí se viene el africano con el baile que es una. Para bailar esto es una. Para gozar esto es una. Para menear esto es una. Y las mujeres lo bailan así. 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 Todo el mundo una mano en la cabeza. Una mano en la cabeza. Un movimiento sexy. Un movimiento sexy. Una mano en la cintura. Una mano en la cintura. Un movimiento sexy. Un movimiento sexy. Y ahora empieza a menear. Suavecito para abajo. Para abajo. Para abajo. Suavecito para arriba. Para arriba. Para arriba. Suavecito para abajo. Para abajo. Para abajo. Suavecito para arriba. Para arriba. Para arriba. ¡Bomba!
Un movimiento sensual, sensual, un movimiento muy sexy, sexy, un movimiento muy sexy, sexy. Y aquí se viene el africano con el baile que es una. Para bailar esto es una. Para gozar esto es una. Todas las mujeres lo bailan, todos los hombres lo bailan, todas las radios lo ponen, las discotecas lo ponen, toda la gente lo baila. Y las mujeres lo bailan así, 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 así todo el mundo, una mano en la cabeza, una mano en la cabeza, un movimiento sexy, un movimiento sexy, una mano en la cintura, una mano en la cintura, un movimiento sexy, un movimiento sexy, y ahora empieza a menear. Suavecito para abajo, para abajo, para abajo. Suavecito para arriba, para arriba, para arriba. Suavecito para abajo, para abajo, para abajo. Suavecito para arriba, para arriba, para arriba. Sexy mami. Sensual, un movimiento sensual, sensual, un movimiento muy sexy, sexy, un movimiento muy sexy, sexy. Y aquí se viene el africano con el baile que es una. Para bailar esto es una. Para gozar esto es una. Todas las mujeres lo bailan, todos los hombres lo bailan, todas las radios lo ponen, las discotecas lo ponen, toda la gente lo baila. Pero esto todo se acaba, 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 acábalo. Y acaba, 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 acábalo. Acaba, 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 acábalo. Y acaba, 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 acábalo.